Cześć, w dzisiejszym odcinku podcastu Rapnau jest z nami Remi.
Siemanko, prosto z okejki.
Nagrywamy w busie, takie jest życie. I dzisiaj porozmawiam sobie o podstawach miksu i masteringu. Remi, dokładnie tak, dziewczyny obok z siedzenia się odzywają. Więc jeśli chcecie, żeby dziewczyny się odezwały, dawajcie łapki w górę. Natomiast <laughs> wracając do tematu głównego, Remi, może powiedz, osoba, która chciałaby zacząć miksować, masteringować materiał, od czego powinna zacząć, na czym powinna się skupić?
Kanał. Przede wszystkim od poznania programu, to jest mi się wydaje najważniejszą rzeczą. A poza tym należy nauczyć się takich podstaw jak kompresja, czyli zbijanie dźwięku, czyli ograniczenie dynamiki, załóżmy chociażby w wokalu, w całości utworu, który już przygotowujemy do masteringu. A także oczywiście podstaw ekwalizacji, która polega na wycinaniu pewnych częstotliwości oraz podbijaniu.
A ty od jakiego programu zaczynałeś?
Ja zaczynałem od Adobe Audition. Był to bardzo prosty program do nagrywania, aczkolwiek gdy poznałem DJ-a Faudę, Łukasza, który pokazał mi program Logic Pro, zacząłem w tym programie także nagrywać inne osoby, między innymi w akustyce. Zakochałem się w nim, można powiedzieć i do dzisiaj w nim pracuję.
Trudne pytanie, czy miałeś legalną wersję tego programu?
Na początku miałem od Faudy, więc miałem legalną, po czym sam zakupiłem. 900 zł mi się wydaje, nie jest to tak dużo za tak dobry program. Wiesz co, ja na przykład zacząłem korzystać z legalnych wtyczek, przeznaczyłem na nie około 10 tysięcy złotych i jestem bardzo zadowolony z tego. Jest o wiele lepszy sound.
Dobrze, a jeśli chodzi o Logica, jeśli ktoś zaczyna pracować w tym programie, jakieś najważniejsze kwestie, na jakie powinien uważać, to?
Uważać. Przede wszystkim bufor, który trzeba ustawić podczas nagrywania. Jak najmniejszy bufor daje nam najmniejszą latencję, czyli opóźnienie, które słyszymy w słuchawkach podczas nagrywania i to tak naprawdę główna jest uwaga. Także trzeba pamiętać, że prosto jest nagrywać w Logicu i na jednym tracku możemy zaznaczyć jednocześnie R, która oznacza recording, czyli nagrywanie, oraz I, czyli odsłuch.
Okej, czyli mamy już mniej więcej informacje, na czym ty nagrywałeś, na co powinniśmy uważać. Co poza tym, jeśli chciałbyś przekazać jakimś osobom, które zaczynają przygodę z miksem i masteringiem, bo ja pamiętam te czasy, kiedy ty zaczynałeś, więc pewnie masz jakąś masę błędów, które popełniłeś, których powinno się unikać i możesz je teraz wymienić.
Tak, przede wszystkim przekompresowanie dźwięku, korzystanie z gotowych presetów. Należy znaleźć punkt threshold, czyli poziom, który jest przekraczany, przy którym kompresja się zaczyna, atak, który dość szybki musi być w rapie, oraz release, czyli próg, który jakby jest to czas, który kończy nam działanie na kompresorze.
Jest to bardzo ważne dopasowanie tego. Szybki atak, nie za długi release i ratio, czyli poziomy ściszania. No, między 3,1, 4,1 to jest też dość odpowiednie ustawienie jak dla początkującego rapera, który nagrywa sobie w domu. Właśnie tylko należy uważać, bo bardzo często raperzy, którzy zaczynają nagrywanie w domu, raz nagrywają coś bardzo głośno, w pewnym momencie bardzo cicho. Jest to bardzo niekontrolowane. Naturalna kompresja jest to podstawa, która pomaga w lepszym miksie.
Okej, czyli kwestię miksu mamy mniej więcej za sobą, te podstawowe, bo moglibyśmy rozmawiać o tym długie godziny. Natomiast jeśli chodzi o przygotowanie miejsca do nagrywania, jeśli już wspomniałeś o tym, że część osób nagrywa w domu, na czym powinna się skupić, na co uważać, przygotowując sobie miejsce do nagrywania? Na pewno nie powinni robić tego w busie, ale to już wiemy. Pewnie. Ja nigdy nie nagrywałem w busie, może to jest jakaś recepta.
Na bank. Człowieku, ja też, to jest mój pierwszy wywiad na stojaka w ogóle, nie?
Pewnie teraz cię nie będzie słychać, bo był skierowany gdzie indziej mikrofon, ale
To trzeba było, wiesz, dookólnie ustawić.
nie byłem przygotowany na tą sytuację, nie wiedziałem, że cię spotkam. Okej, czyli na co powinniśmy uważać, przygotowując miejsce do nagrywania w domu?
Przede wszystkim powinniśmy uważać na akustykę, która może być bardzo zdradziecka. Mogą być to duże pomieszczenia, które powodują duże odbicia, zwłaszcza wysokich częstotliwości. Co poza tym, musimy uważać na ustawienie mikrofonu, czy jesteśmy zbyt blisko, czy też zbyt daleko niego. Jeśli jesteśmy zbyt blisko, mogą pojawić się rezonanse basowe, ja zatopiłem. Co jeszcze, na co jeszcze uważać? Mi się wydaje, że duży gain to też jest wada wielu nagrywających osób, ponieważ żeby przebijać się przez bit, mieć siebie w odsłuchu, podkręcają bardzo głośno mikrofon. Natomiast wystarczy ściszyć bit o 5-7 dB, nagrać się od minus 20 do minus 12 dB, co jest bardzo optymalną głośnością, która pozwoli nam więcej wyciągnąć jeszcze z miksu, czy chociażby dźwięków harmonicznych, lepiej skompresować, zrobić lepszą ekwalizację, która nie jest na granicy przesteru. Przede wszystkim nie można kierować się typowymi poradnikami z internetu, samemu uczyć się podstaw oraz kupować kursy. Zapraszam także wszystkich do szkół. Sam byłem ponad pół roku w jednej z takich szkół, natomiast no niestety na moim poziomie niewiele się nauczyłem.
Rozmawialiśmy też jakiś czas temu o książce Home Recording dla każdego i Home Recording Level Up. I może wypowiesz swoje zdanie na temat tych materiałów.
Znaczy wiadomo, oczywiście trzeba zrobić przesiew ziaren od plew, to jest sprawą oczywistą, ponieważ nie wszystkie informacje zamieszczone w internecie, w książkach czy w kursach mogą być dla nas pomocne. Przede wszystkim dużo słuchać samemu i pracować z różnymi wokalami, z różnymi instrumentami. To zdecydowanie ułatwi pracę każdemu i odnalezienie się w tych podstawach. Te podstawy zdecydowanie pomogą w dalszym rozwoju, aby móc robić coraz lepsze, coraz solidniejsze miksy, tak jak na przykład nigdy nie potrafisz zrobić od początku kompresji wielopasmowej, Z czasem to przychodzi do ciebie, zrobisz podział na te pasma częstotliwości 3, 4, potrafisz je odpowiednio skompresować, zrobić odpowiednią proporcję, to brzmi zupełnie inaczej. I ja sam do tego dochodziłem bardzo długo. Także przede wszystkim nauka samej kompresji zwykłej oraz ekwalizacji, także kompresji, co ja mówię, korekcji dynamicznej pomoże w odpowiednim masteringu. Nie samym miksie już, a masteringu. Do samych miksów przede wszystkim oczyszczanie częstotliwości i dość mocna kompresja, aby ten dźwięk był spójny. Z czasem dochodzi saturacja, z czasem dochodzi wygładzanie, kompresja wielopasmowa. Tylko na to bardzo długo się pracuje i bardzo długo szuka się tych elementów w swoich kompozycjach, w swoich miksach.
Okej, dobra, jesteśmy dzisiaj w niecodziennych warunkach, więc ta rozmowa nie będzie za długa. Mam nadzieję, że jeszcze zdążymy zrobić drugą część przed moimi wojażami jakimiś. Wracając do tematu, ostatnie wyzwania, które gdzieś tam ci się zdarzyły podczas miksu i o których mógłbyś powiedzieć jako taka przestroga dla innych osób, które się tym zajmują? Początkujących, bo przecież nie będziemy ci robić konkurencji, wiadomo.
Nie, nie, oczywiście. Przede wszystkim przestroga, no w tych czasach jest bardzo popularny autotune. Autotune bardzo można źle nastroić, można go w pewien sposób przestroić, nie brzmi wtedy to dobrze, może być zbyt chamski, może być zbyt mało wyrazisty i przede wszystkim wszystkich zachęcam do tego, aby uczyć się podstaw teorii muzyki, ponieważ ona pomaga w nastrojeniu chociażby autotuna, który jest tak ważnym elementem w tych czasach, a każdy realizator dźwięku, niezależnie czy nagrywa raperów, muzyków, czy także ich miksuje, powinien mieć wiele z nim wspólnego, tak samo z harmonizerami, dlatego zachęcam wszystkich przede wszystkim do odkrywania nowych wtyczek i tworzenia niekonwencjonalnych rzeczy, gdy mamy już te podstawy.
Okej, dobra, to jeszcze na koniec postawię cię trochę pod ścianą. Jakiś kod rabatowy dla osób, które to odsłuchają i które jeśli ci napiszą to w wiadomości, to uzyskają jakieś niższe stawki. Możemy to obadać?
Dobra, robimy 20% dla osób, które mają dla mnie 3 numery.
Okej, na hasło RAPNAU może tak być?
Dokładnie, RAPNAU wywiad.
Okej, dobrze, czyli słyszycie, jeśli wpiszecie w wiadomości do Remiego na początku RAPNAU wywiad, to będziecie mieć 20% zniżki, jeśli to będzie dotyczyło 3 numerów. Sama korzyść, ja bym skorzystał, gdybym jeszcze nagrywał, na szczęście to już się nie dzieje, także z naszej strony to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że było dużo wartościowych informacji i co, żegnamy się, Remi, nie?
Tak jest, ja żałuję, Leon, że odszedł się od rapu, a wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam, cześć. No najsłabiej.
Do usłyszenia. <laughs> To tak szybko nie działa. Do usłyszenia. Dzisiaj rozmawiałem z Remim.
Z okejki.
Dokładnie, prosto z busa. Do usłyszenia w kolejnym podcaście. Elo!
Jał.